Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku jest 23:30. Będzie nowy iPhone. Będzie miał 4,7 cala. Nazewnictwo iPhone 9 albo iPhone SE 2. 3 GB RAMu, chip, procesor System of Chip, tak zwany w skrócie SoC. SoC. Będzie on miał chip A13 Bionic, 3 GB RAMu. Będzie miał niestandardową rozdzielczość, czyli to będzie coś pokroju od pomiędzy Full HD a Full HD+. Po co Wam o tym mówię? Ponieważ śledzę ten temat już od dłuższego czasu i znany bloger Leaks podzielił się tymi informacjami po konferencji Apple'a, takiej tajnej konferencji Apple'a. Ktoś po prostu sprzedał mu cynk, że Apple planuje na premierę najnowszego iOS-a wypuścić jeszcze jakąś świeżynkę. I długo debatowali w Cupertino na ten temat. Jakby ktoś nie wiedział, Cupertino to jest miejscowość, gdzie Apple ma swoją bazę główną. Jeżeli chodzi o to, jak on będzie wyglądał, nie chodzi mi o wielkość wyświetlacza, bo już Wam powiedziałem 4,7 cala, ale wygląd. Dużo było sprzecznych informacji, czy to będzie nadal kanciasta bryła, jak w tamtym iPhone SE, tym starym. Ale okazało się, że to będzie bryła taka jak w iPhone 8. Może coś tam zmienią, ale będzie Touch ID. Będzie najnowszy chip. Będą dwa obiektywy. Jeden prawdopodobnie szeroki kąt, drugi ultra szeroki. Co jeszcze będzie? Będzie prawdopodobnie Face ID, ale tutaj Leaks powiedział, że napisał dokładnie na Twitterze, że nie wiadomo, czy to będzie Face ID, czy może jakiś inny system rozpoznawania twarzy, taki już mniej wow, bo będzie Touch ID, bo po co Face ID, skoro jest Touch ID? Moim zdaniem Touch ID jest troszeczkę bardziej responsywne i bardziej wygodne, bo pamiętajmy, trzymamy kciuk w pozycji takiej naturalnej dla użytkowania telefonu i to jest lepsze rozwiązanie, jest szybsze, bezpieczniejsze. Co jeszcze wiemy na temat najnowszego iPhone'a? 399 dolarów. Spoko.
Nie jest drogo, jak na sprzęt od Apple'a. Pamiętacie podstawkę za 1000 zł do monitora? Porażka. Za kawał aluminium. No ale cóż, tutaj czasami Apple idzie ze skrajności w skrajność. Tutaj poszli skrajnie tanio, co mi się podoba, bo więcej osób będzie mogło skorzystać z dobrodziejstw Apple'a. To jest zamknięte oprogramowanie, to jest pewniejsze aktualizacje, dłuższy czas aktualizacji. Pamiętajmy, że Apple robi aktualizacje na mniejszej ilości modeli urządzeń niż jest to na Androidzie. Mają lepszą sprawę z tym wszystkim, ponieważ nie muszą pisać aktualizacji pod każdą konfigurację sprzętową telefonu, jak jest to na Androidzie. Na Androidzie jest straszna fragmentacja, jakby to powiedzieć, straszna fragmentacja w wersji Androida. Nadal wiele osób siedzi na Androidzie 8, na Androidzie 9. Bardzo mało osób siedzi na Androidzie 10. A jeżeli chodzi, bardzo mało osób ma Androida 10. Te aktualizacje wychodzą dość powoli, muszą być zatwierdzone, coś tam tak przez operatorów, śmiery, bajery. A Apple wypuszcza aktualizację, koniec. Często z pominięciem właśnie autoryzacji operatorów, ponieważ to operatorzy mają się dostosować do Apple'a, to jest śmieszne. Apple rządzi, że tak powiem, jeżeli chodzi o sposób dotarcia do swoich celów. Ale zboczyliśmy trochę ścieżki. iPhone 9, iPhone 9, iPhone 9 albo iPhone SE 2 prawdopodobnie będzie miał też większego brata, ale to nie są zbytnio potwierdzone informacje. Leaks napisał, że jest to możliwe. Nie wiem, co to było. Leaks powiedział, że jest to możliwe, ale zobaczymy w czasie. Także premiera iPhone'a 9, iPhone'a SE, zobaczymy, jak to będzie, ten sprzęt będzie nazwany. Pewnie podczas premiery iOS 14, czyli za miesiąc, może za półtora, bo pamiętacie sprawę iOS 13, od razu trzeba było wypuszczać łatki, od razu trzeba było robić różne pierdoły. iPhone, Apple dokładnie, stwierdził, że nie dopuści drugi raz do takiego błędu, także ze względu na to, że jest ten cały koronawirus, no to mają pracę trochę utrudnioną, ale bądź co bądź programiści Apple'a dadzą radę, wierzę w nich, że iOS 14 nie będzie miał takich bolączek wieku dziecięcego, czyli tam chyba bateria bardzo szybko padała w iPhone'ach 10.
A w iPhone'ach X, iPhone'ach 10. A jeżeli chodzi o jeszcze nowsze modele, no to tam wydajność strasznie spadała relatywnie do właśnie baterii. Czyli na przykład mieliśmy 50% baterii, to wydajność strasznie spadała. To wszystko było programowo rozwalone, sprzętowo wszystko działało, ale program całkowicie źle działał. I dlatego Apple chce zrobić to wszystko, żeby to wyszło w jednej wielkiej aktualizacji, aktualizacja iOS 14. Czekamy. A na teraz, no to bardzo dziękuję Wam za uwagę, że dotrwaliście do końca filmiku. Bardzo cieszę się, że filmik o tablecie do 1000 zł dotarł do bardzo dużej publiczności. Wiecie, to co nagrywam, to robię dla Was. Nie mam jeszcze sprzętu takiego profesjonalnego, zbieram pieniążki, a najpierw muszę auto naprawić. I zbieram pieniążki. Najpierw na auto, później będę zbierał odpowiednie środki na coś bardziej profesjonalnego. Może zacznę już obrabiać filmy. Bo tak nagrywać telefonem to nie można w nieskończoność. I dziękuję Wam za wyrozumiałość, bo mojego bełkotu można nie znieść. Zapraszam do Apollo, bo bardzo fajne sprzęty. Jeżeli czegoś nie mamy, to to ściągniemy, postaramy się. I dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeszcze raz dziękuję za bardzo dużo wyświetleń. I lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. A ja idę spać, bo nie wyglądam najlepiej. Trzymajcie się. Z tej strony Paweł. Miłego wieczoru.